W ostatnich miesiącach, a nawet latach bardzo dużo mówi się w mediach, w telewizji na temat problemów frankowiczów, pomocy dla frankowiczów, kredytów frankowych ogólnie. Na czym cały ten problem polega? O co chodzi? Wokół czego jest tyle szumu i zamieszania? Często nawet sami frankowicze mawiają, no ale w czym problem? Mam ratę niższą niż miałbym w kredycie, który wziąłbym w złotówkach, spłacam go regularnie, nie mam problemów, więc w zasadzie nie widzę, w czym problem, o co tyle zamieszania. No jest kilka rzeczy, o których każdy frankowicz powinien wiedzieć, jeżeli chodzi o konstrukcję tych umów i to, co w nich jest nie, nie okej. Jeżeli chodzi o sam moment wzięcia kredytu, to trzeba powiedzieć sobie jasno, że większość tych kredytów to były kredyty udzielone w złotych polskich. Zarówno były udzielone, wypłacone, jak i są spłacane najczęściej w złotych polskich. To, co włożyły banki do środka, to mechanizm przeliczania na franka i z franka, w który tak naprawdę według wielu uzasadnień wyroków, które miałem okazję czytać, które były, które było tak naprawdę dodatkowym, ukrytym zarobkiem, ukrytą marżą banku. Co więcej, pytanie, które należałoby postawić, to po jakim kursie bank przeliczył zadłużenie? Kto go ustalił? Czy na ten temat rozmawiał z klientem? Czy klient miał na to wpływ? No więc gdybyśmy zastanowili się nad taką hipotetyczną sytuacją, wyobraź sobie, że bierzesz kredyt na dwieście tysięcy złotych, czyli licząc po kursie Narodowego Banku Polskiego dwa złote w tamtych czasach, powinieneś tak naprawdę wziąć kredyt w wysokości stu tysięcy franków. Gdyby oczywiście ten frank był w tej umowie, no ale załóżmy, że był. Natomiast co robił bank? W momencie wypłaty tego świadczenia przeliczał to już nie po kursie Narodowego Banku Polskiego, a po samodzielnie ustalonym kursie kupna tej waluty, czyli na przykład złoty dziewięćdziesiąt. Jaki wpływ ma to przesunięcie o te dziesięć groszy na wysokość zadłużenia frankowicza? No tylko przesunięcie o te dziesięć groszy powoduje, że zadłużenie, czyli nawet frankowicz jeszcze nie zdążył odłożyć długopisu po podpisanej umowie, nawet nie zdążył jeszcze wyjść z placówki banku, a już jego zadłużenie wynosi nie sto tysięcy, a sto pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt trzy franki. No pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt trzy franki to niebagatelna kwota, bo gdyby przeliczyć ją po dzisiejszym kursie cztery tam z hakiem, to tak naprawdę mamy ponad dwadzieścia tysięcy więcej zadłużenia dzisiaj niż pierwotnie wzięty kredyt. Można powiedzieć, że jest to w okolicach pięciu procent ukrytej prowizji, pięcioprocentowej prowizji przy udzieleniu kredytu dopisanej do zadłużenia, do której przecież jeszcze dochodzą przez lata spłacane odsetki. Co działo się w momencie, kiedy frankowicz płaci ratę? No przy tego typu kredytach na dwieście tysięcy złotych taka rata wynosi około trzystu pięćdziesięciu mniej więcej franków. No i teraz prawidłowo przeliczona rata po kursie dwa złote wynosiłaby siedemset złotych.
Co bank jednak robi, kiedy frankowicz wpłaca złotówki na konto, żeby zasilić je przed pobraniem raty? Bank przelicza te złotówki po kursie sprzedaży, na przykład dwa złote dziesięć groszy, co powoduje, że ta rata fizycznie w złotych nie wynosi już siedemset, a siedemset trzydzieści pięć złotych. I gdybyśmy sobie tak policzyli, trzydzieści pięć złotych razy dwanaście miesięcy razy dziesięć lat, no to wychodzi kwota kilku tysięcy złotych, która stanowi dodatkową marżę banku i stanowi nadpłatę, którą wykonał frankowicz w stosunku do tego, do banku przy tym kredycie. Co więcej, większość tych umów nie, nie zawierało w zasadzie żadnego ograniczenia, po jakim kursie bank ten, ten kredyt przeliczy zarówno przy udzieleniu, jak i przy pobieraniu rat. Czyli czysto hipotetycznie, gdyby bank postanowił przeliczyć franka po kursie dziesięć złotych, to umowa daje mu do tego uprawnienie, bo nie zawiera żadnego ograniczenia co do tego, jak wysoki ten kurs może być i jak różny od kursu na przykład Narodowego Banku Polskiego. Co więcej, w niektórych umowach kredytowych, które miałem okazję analizować, jest wprost zapis i wyrok sądu bodajże z Olsztyna w sprawie umowy kredyt banku na przykład pokazywał jasno, że w tej umowie jest zapis, który mówi o tym, że jeżeli klient wziął tam dwieście, dwieście coś tysięcy było akurat w tej sprawie, to musi oddać tyle we frankach, jeżeli kurs wzrośnie, a jeżeli kurs by spadł, to i tak nie może oddać mniej niż te dwieście tysięcy. W związku z czym co? W związku z tym całe ryzyko walutowe jest przerzucone na konsumenta, na klienta. To, co musimy wiedzieć jeszcze, jeżeli chodzi o te kredyty udzielane w, w tak zwanych frankach, to to, że mamy tu do czynienia z sytuacją, kiedy umowę zawiera bank, czyli przedsiębiorca, z konsumentem, czyli osobą, osobą według prawa zarówno polskiego, jak, jak i unijnego, słabszą stroną tego kontraktu jest właśnie konsument. I prawo zarówno unijne, jak i polskie w sposób szczególny chroni konsumenta, jeżeli zawiera umowę z przedsiębiorcą. To po stronie przedsiębiorcy, jako tej strony silniejszej, która ma dostęp do prawników, analityków i tak dalej, leży obowiązek należytego poinformowania konsumenta o wszystkich możliwych ryzykach. Jako że ja i moja żona sami jesteśmy frankowiczami, wzięliśmy w dwa tysiące ósmym roku kredyt w mBanku na sto osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, to pamiętam moment, kiedy pośrednik kredytowy pokazywał nam, i to zresztą dotyczy to chyba wielu frankowiczów, e, pokazywał nam różnicę, ile będzie wynosić rata w złotówkach, a ile we frankach. Dokładnie było to, mniej więcej brzmiało tak: no panie Grzegorzu, pani Ewo, jeżeli weźmiemy kredyt w złotówkach, to będzie to tysiąc trzysta złotych, jeżeli weźmiemy kredyt we frankach, to będzie osiemset pięćdziesiąt. Jako dwudziestotrzylatkowie na początku swojej dorosłej drogi życiowej, kupując pierwsze mieszkanie, wiadomo, że ten rachunek comiesięcznych rat był najważniejszą informacją, którą braliśmy pod uwagę. No więc osiemset pięćdziesiąt a tysiąc trzysta, no w zasadzie wydawało się rozwiązanie na wprost pokazane, które wybrać. Zadałem tylko pytanie, czy jest jakieś ryzyko z tym związane, które powinniśmy wiedzieć.
Na co pośrednik odpowiedział, no tak, ryzyko walutowe, o którym muszę Państwa poinformować. To na czym polega to ryzyko? No wie pan, jak z walutą, raz do góry, raz do dołu. Nic, nic specjalnego. Aha, no jeżeli to jest całe ryzyko, no to w takim razie weźmiemy ten kredyt, gdzie będzie rata osiemset pięćdziesiąt złotych. Podobnie jak wielu innych frankowiczów. Natomiast my akurat zdolność do, do kredytu w złotówkach mieliśmy, ale na bazie tego, co robimy jako Nabici we Franki, czyli portalu, gdzie na Facebooku zgłosiło się do nas już ponad czterdzieści tysięcy osób po bezpłatną analizę umowy kredytowej, to w zdecydowanej większości przypadków odbieramy takie sygnały od frankowiczów, że chcieli wziąć kredyt w złotówkach, ale w banku dowiedzieli się, że na kredyt w złotówkach nie mają zdolności kredytowej, ale zdolność na wzięcie kredytu we frankach jak najbardziej. Zatem mamy pierwsza rzecz, to jest to, że bank jednostronnie narzucał wysokość tego kursu, po jakim zarówno przeliczył zadłużenie, jak i po jakim przeliczał raty. Co więcej, na przykład w umowie mBanku, którą podpisaliśmy, jest napisane, że będzie to sto osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych i na dzień zawierania umowy jest to taka ilość franków, ale jest ona tylko informacyjna, bo faktyczna ilość franków, którą bank nam pożyczy, o tym dowiemy się w momencie, kiedy kredyt zostanie udzielony, bo będzie wtedy inny kurs i bank też wtedy zdecyduje, po jakim kursie to przeliczy. Spotkałem takie umowy, w których było nawet tego rodzaju sformułowanie, że bank pożycza tyle i tyle złotówek, a o tym, ile to będzie franków, poinformuje tydzień po zrealizowaniu kredytu. Wyobrażasz sobie taką sytuację, w której pożyczasz komuś tysiąc złotych i mówisz, słuchaj, podpisz mi tutaj blankiet, ja ci pożyczam tysiąc złotych, a ty mi oddasz w euro. Ale ile euro masz mi oddać, to ja to wpiszę za tydzień. No absurdalna konstrukcja umowy, ale takie konstrukcje te umowy często zawierały. Więc bank jednostronnie, jako strona silniejsza tego kontraktu, narzucał kurs tego franka. Tak naprawdę, tak naprawdę żaden frankowicz nie wie, jakiej wysokości ratę zapłaci. Bo teraz jeżeli według symulacji w dniu, w dniu, kiedy podpisywaliśmy tą umowę kredytu, ta rata miała wynosić około osiemset pięćdziesiąt złotych, to i tak za każdym razem trzeba było przelewać około dziewięćset złotych, bo nigdy nie wiadomo, po jakim kursie bank przeliczy finalnie tego franka i jaką ratę w złotówkach pobierze. Co więcej, istotą kredytu jest to, co podkreśla wiele uzasadnień wyroków korzystnych dla frankowiczów, że kredyt powinien maleć wraz z każdą kolejną spłacaną ratą. Jak to wygląda w przypadku większości frankowiczów? Znowu powiem na swoim przykładzie, bo te liczby znam doskonale. Kredyt wzięty na sto osiemdziesiąt pięć tysięcy spłacamy od dwa tysiące ósmego roku, czyli już dwanaście ponad lat, a na dzień wczoraj spłaciliśmy już w tej chwili około stu czterdziestu tysięcy, A kiedy wczoraj sprawdzałem w systemie bankowym, ile pozostaje nam do spłaty, to według aktualnego kursu franka, tam na poziomie cztery trzydzieści dwa, mamy do spłaty jeszcze dwieście trzydzieści tysięcy złotych. sto osiemdziesiąt pięć tysięcy wzięte, finalnie prawie trzysta siedemdziesiąt tysięcy do oddania. No trudno zgodzić się z twierdzeniem, że ta umowa jest w porządku i ta umowa jest zdrowa. Zatem to bank samodzielnie ustalał kurs, czym jednostronnie w zasadzie kształtować mógł dowolnie i wysokość raty, i wysokość zadłużenia. A taka konstrukcja, no nie można powiedzieć, żeby była uczciwa. Umowa nie określa, w jaki sposób bank będzie ten kurs ustalał. Umowa nie określa, jak wysoki będzie i nie ma żadnych ograniczeń co do tej wysokości. A ten spread, czyli to przeliczanie, czym jest spread tak naprawdę? No spread jest to prowizja za zakup lub sprzedaż waluty. Ale w większości przypadków bank nie kupował żadnej waluty. Franka w tej umowie po prostu nie było. Bank pobierał ukrytą prowizję, ukrytą marżę. No zresztą to jest dosyć logiczne, no jakby tak zastanowić się tak z mojej perspektywy frankowicza. Dlaczego rata w złotówkach wynosiła tysiąc trzysta, a rata we frankach szwajcarskich w kredy-, przy kredycie we frankach też w złotówkach wynosiła osiemset pięćdziesiąt złotych? To na czym zarabiał bank? No musiało być jakieś inne miejsce, na którym bank zarabiał i to są właśnie te ukryte opłaty przy przeliczeniu zarówno kapitału tego zadłużenia, jak i przeliczeniu raty. Całe ryzyko walutowe jest praktycznie na frankowiczach, którzy dlatego, że kurs rośnie, mają płacić więcej, natomiast przy wielu umowach kredytowych, gdyby ten kurs spadł na przykład do złotówki, i tak musieliby oddać tyle złotówek, ile pożyczyli. A ostatnią rzeczą, którą warto podsumować, jest to, że każdy kredyt, który jest spłacany regularnie, powinien według swojej konstrukcji maleć wraz ze spłacaniem. To tyle na temat tego, czego dotyczy ten problem frankowiczów. O innych zagadnieniach powiemy w kolejnych wideo. Natomiast jeżeli ten materiał Ci się podoba, uważasz go za wartościowy, to bardzo będzie miło nam zobaczyć łapkę w górę. Subskrybuj nasz kanał, na którym będzie się pojawiać więcej tego typu materiałów edukacyjnych dla frankowiczów. Będą wywiady z ekspertami, które już niebawem w odcinkach będą się pokazywać, a także komentarze do bieżących wydarzeń, więc jeśli chcesz być na bieżąco, zapraszamy i dziękuję za uwagę. Grzegorz Celeban, Nabici we Franki.